Żniwa 2020 to jest temat, który jest w tym roku wyjątkowo ciekawy. Wiele mówiliśmy o kombajnach Nova, pokazywaliśmy szczegóły, pokazywaliśmy my je w pracy tam, gdzie żeśmy mogli pokazać w żniwach. A dzisiaj okazja wyjątkowa. U rolnika wymienił kombajn stary na nowy i wybrał kombajn Nova. Posłuchajmy relacji tego właśnie użytkownika i jego opinii. Zapraszam do oglądania. Oczywiście wszystkim mówię bardzo uprzejmie dzień dobry. Obejrzyjcie, zobaczycie, co tam jest powiedziane.
Dzień dobry, witam Państwa z okolic Krakowa. Jest ze mną Pan Marcin, właściciel i użytkownik kombajnu Rostselmash Nova 330. Panie Marcinie, proszę powiedzieć coś więcej o pańskim gospodarstwie, gdzie się dokładnie znajdujemy.
Witam, dzień dobry, Galos Marcin się nazywam. Znajdujemy się pod Krakowem, blisko Krakowa, 11 km w sumie od centrum, w Piekarach. Gospodarze na 60 paru hektarach w tym momencie, ale to wzrasta co roku, tam pewny mamy wyznacznik, że idziemy do przodu i co roku tam przybywa tego wszystkiego. No, zakupiłem kombajn z tego względu, że no, poprzedni mój wcześniejszy bizon, który zostawiłem w rozliczeniu przez, tak, u Państwa w firmie Korbanek.
U nas w firmie Korbanek, tak?
No i zacząłem sezon tegoroczny nowym sprzętem, kombajnem nową 330.
Panie Marcinie, co zadecydowało o wyborze Rostselmasha właśnie? Co brał Pan innego jeszcze pod uwagę przy zakupie?
Szczerze powiedziawszy, no, rozglądałem się wśród New Hollandów, rozglądałem się przy używanych Claasach też trochę. No ale po podliczeniu tego wszystkiego, no i przeanalizowaniu wszystkich za i przeciw i w rodzinie, i w domu, i ten, no doszłem do wniosku, że weźmiemy i skusimy się na Rostselmash nową 330, bo gabarytowo na nasze rejony jest w sam raz, z tego względu, że wąskie przejazdy, header mam 4-metrowy w nim, można 5 do niego jeszcze dobrać, ale ze względu na wąskie przejazdy czasami pokuszę się o to, żeby przejechać z zapiętym headrem, No to niestety no 5-metrowy by mnie wykluczał.
Mhm.
Czwóreczka jest w sam raz, no.
Rozumiem. Jak ocenia Pan, no wiem, że po tych 12 hektarach, tak, nie jest to na razie dużo, ale pracę tego kombajnu po tych 12 hektarach pierwszych przepracowanych po przesiadce z Bizona, jak pan to...
Nie, no to nawet nie ma co porównywać, to jest naprawdę inny komfort, no inny po prostu, no przeskok niesamowity, no. Bardzo wygodnie, cichutko w kabinie, bez kurzu, bez pyłów, bez po prostu, no zdrowiej. <laughs> Tak mi się wydaje, no. Bizon był u nas praktycznie no, niecałe 30 lat, no, trochę na nim spędziłem. No i powiedziałem, że chyba trzeba już dość, trzeba coś zmienić i się rozwijać po prostu, no.
Panie Marcinie, jak wygląda spalanie tej maszyny podczas omłotu no, rzepaku w tym momencie?
Spalanie, no ja nie wykorzystałem wszystkich możliwości tej maszyny, no bo niestety człowiek nie jest wprawiony do takich prędkości, bo maszyna potrafi, no udało mi się, no już pod koniec trochę się wprawiłem, no to już te 6 km już mogłem jechać, no i po prostu przy tych prędkościach już zbliżyłem się do tych wartości fabrycznych, jeśli chodzi o spalanie, no tak tych 10 paru litrów na godzinę tam wychodziło.
Mhm.
Około 13 chyba na hektar, czy ponad 13, tak, nie pamiętam, trzeba byłoby wejść i sprawdzić na terminalu i ten, dokładnie.
Mhm. No rozumiem. Czyli no jeszcze nie, no uczy się Pan maszyny, tak? Czyli te wydajności jeszcze nie są takie, jak powinny być, ale to kwestia czasu.
Nie, no uczę się, tak, no jeszcze nie jestem wprawiony do tego stopnia, żeby po prostu ten, no ale już jest dobrze, już jest dobrze, już jest dobrze i tak.
Wszystko na dobrej drodze i to najważniejsze. <laughs> Rozumiem.
No teraz zaczniemy od pszenicy, myślę, że w tym tygodniu. No zobaczymy, no pszenice w sumie w tym roku no, są ładne, myślę, że będą dobrze dawać i wtedy go sprawdzimy już tak ten, no. Rzepak zawsze to jest no, łatwiej, jeszcze dosuszony tam gdzie trzeba było, bo nie wszędzie był dosuszany.
Mhm.
No bo aura też w tym roku tak zrobiła jak zrobiła, że no maj był ciężki, przymrozki, kwiecień susza, no i potem w czerwcu to zaczęło wszystko wychodzić, no.
Rozumiem.
Pszenice są dość nawet i myślę, że obronią się w tym roku. Mamy jeszcze owies bezłuskowy, groch. No i w tym roku no, z upraw to tyle. No.
Mhm.
Na przyszły rok planujemy, bo jest przezbrojenie wzięte do niego też na rzepak, na kukurydzę i słonecznik, można powiedzieć.
Mhm. Zgadza się. Tak, zgadza się, do kukurydzy.
No kwestia do kupienia tylko jeszcze przystawki do kukurydzy, ale to na przyszły rok, no, bo w tym roku się nie decydowałem jeszcze na kukurydzę.
Rozumiem. Panie Marcinie, gdzie Pan kupił kombajn? W którym oddziale? Jak Pan ocenia pracę oddziału, przedstawiciela serwisu?
Kombajn został zakupiony niedaleko, w sumie tam 30 parę kilometrów od miejsca, w oddziale firmy Korbanek w miejscowości Antolka.
Bardzo fachowe doradztwo, wszystko było prowadzone od początku, od pierwszej prezentacji po podpisanie dokumentów, naprawdę
Oraz dostawę maszyny oczywiście do pana.
aż wraz z odebraniem i dostarczeniem praktycznie pod dom maszyny.
No. Mhm.
Wszystko elegancko, jak na najwyższym poziomie i naprawdę.
A praca serwisu z tegoż oddziału, bo zapewne oni uruchamiali,
Praca serwisu też, uruchomienie jak najbardziej, wprowadzenie, szybkie szkolenie, no bo też szkolenie było na sucho, no ale nie było warunków na to, żeby jechać w pole, więc. No i przede wszystkim obszerna instrukcja obsługi, którą też tam wożę ze sobą.
żeby była.
<laughs> No bo musi być, no i nie ma, nie jest to kombajn czarna magia po prostu. Jest wszystko poukładane w miarę no i wszystko sprawnie działa, no. Nie było tutaj żadnych jakichś tam, no nie było, no, jakichś po prostu niespodzianek.
Gdyby pan dzisiaj miał dokonać jeszcze raz podobnego wyboru, byłby to ten sam kombajn, czy byłby to kombajn używany z konkurencji, kombajn nowy?
Nie wiem, to jest jeszcze za mało jeszcze po prostu jest przepracowane, ale jestem dobrze nastawiony do tej maszyny i myślę, że będzie ona po prostu spełniała moje oczekiwania.
Mhm.
No.
Panie Marcinie, kupując kombajn Rostselmash, każdy kombajn z tej marki jest wyposażony w poziomowanie headerów wzdłużne i poprzeczne. W tym przypadku w modelach Vector, jak i Nova, który Pan posiada, jest to poziomowanie mechaniczne. Jak Pan ocenia pracę tego podzespołu? Czy to się sprawdza na nierównych polach, czy jest to zbędną rzeczą?
Tak, nie używałem tego jeszcze zbyt dużo, bo dopiero zacząłem tam troszkę w zbożu kosić, ale rozłączyłem bolce i po prostu ułożyłem header na płozach i on sobie fajnie sunął, kopiował sobie teren, gdzie tam jakieś nierówności, czy na uwrociach, wszystko ładnie po prostu
Kopiował sobie po prostu prawo, lewo. Rozumiem. Jest to jakaś uciążliwa czynność, przygotowanie tego systemu do pracy, czy nie?
Nie, to jest rozbolcowanie dwóch bolców z jednej strony i z drugiej
I jest to gotowe wtedy do pracy, wtedy to zaczyna pracować, tak.
i jest to gotowe do użycia, tak, tak. To jest tak szybkie jak podpięcie na przykład headeru tym złączem szybkim.
Mhm.
Też nie ma żadnych problemów.
Czyli nie ma tam żadnego problemu, a spełnia w 100% swoje zadanie.
Tak, tak. Wszystko działa po prostu no i ciekawe, bo nigdy nie pracowałem po prostu w takiej konfiguracji, żeby header mógł tak po prostu swobodnie sobie kopiować teren.
Jest to na pewno jakieś dziwne uczucie, że to się troszkę przesuwa, ale
Tak, tak, bo no, trzeba się przyzwyczaić po prostu, nie wiem, tak wzrokowo jak się patrzy z tego, że musi to po prostu
pływać.
pływać, no i w oczach też, no. Czasami się mieni, ale człowiek się do wszystkiego przyzwyczaja, no.
Oczywiście, człowiek się do wszystkiego musi.
W Wisku nie było tego, tylko się czasami zaryło. <laughs> Wyciąganie ziemi, tu mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby jeszcze ziemi nie wyciągałem, więc zobaczymy, no,
Jak to będzie?
jak to będzie dalej.
Będzie dobrze.
Ale myślę, że będzie się to sprawdzało, no.
No, bo są czasami nierówne, mam czasami pola, które są po prostu zeszkarpowane, pościnane i czasami trzeba też tak zjechać po prostu i
To tutaj to poziomowanie będzie się na pewno wtedy bardzo dobrze sprawdzać.
myślę, że to poziomowanie to będzie się właśnie sprawdzać jak najbardziej do takich właśnie nierównych i ten.
Właśnie na takich polach pan zobaczy, jaką to dobrą pracę robi.
Fakt, że są pola proste, ten, ale to nie zawsze się, nie zawsze tak jest, jakby się chciało.
Rozumiem.
No. A tak to ten kombajnik, no przyjemna maszynka naprawdę. No.
Poleciłby pan innym użytkownikom.
Tak, poleciłbym. No na wymianę na przykład po prostu i no, myślę, że będzie spisywała się w swojej roli. Na razie jest zgarażowana pod chmurką, bo jest wiata, ale tam na razie trzymamy zboże, a na zimę będzie wszystko już schowane i tak jak należy.
Będzie miała swój dom.
Tak, no będziemy. No nie, no kombajn to jest maszyna, która musi mieć po prostu, czy nowy, czy nie nowy, ale kombajn jak jest suchy, sucho przetrzymany przez sezon zimowy, martwy tak zwany, no to on się później odwdzięczy tym, że będzie wszystko działało tak jak i to czy w starszym, czy w nowym, to jest jedna zasada, że wyczyścić i schować w suche miejsce i to naprawdę działa, no a następny rok działa.
Oczywiście.
No.
Takie przysłowie, jak dbasz, tak masz.
Tak masz, tak jest. Fakt, że nie zawsze jest czas na to, ale na zimę to już pełna konserwacja, schować i na razie.
I czekać do następnego sezonu.
Czekać na to.
<laughs>
Nie, no jeszcze ten nieskończony, ten dopiero zaczęty w jednej, nie wiem nawet której, ale jeszcze przed nami wszystko.